Jest niedziela. Dzień dobry wszystkim. Jest niedziela, godzina, nie wiem, 8, 7. I mam taką refleksję dotyczącą czasu. Ustawieni jesteśmy w ramach czasowych przez nasz system. Od narodzin wszystko jest związane, ten czas jest obecny w naszym życiu. Co ja mam wam do przekazania? Chodzi o to, że system zmusza, ten czas nam ucieka. System nas, że tak powiem, zmusza do tego, żebyśmy robili wszystko o czasie, wszystko na czas. Chodzimy, rodzimy się o danej godzinie. Ten czas towarzyszy nam wszędzie. Co zrobić, żeby ten czas tak nie uciekał? Bo to jest coś, co mamy w życiu ograniczone. Coś, czego nie cofniemy. Raz wykorzystane przypada. To nie są darmowe minuty. Nie są darmowe minuty jak w telefonii komórkowej. Co ja wam chciałem powiedzieć, że na wszystko ten czas jest potrzebny, tak? Czas, etap. Ale nie liczmy tego czasu. Ja stworzyłem algorytm pod siebie oczywiście, swój algorytm, algorytm życia. U mnie, może to śmieszne, ale mam parę zegarków w domu, które nie posiadają baterii. Znaczy posiadają, ale jak się wyładowały, już nie zmieniłem, tak? Nie potrzebuję wiedzieć, która jest godzina do tego, żeby żyć. Ważna jest chwila obecna. Chwila obecna i żeby ją wykorzystać jak najproduktywniej, że tak powiem, dla samego siebie. Dla każdego może być to co innego, tak? Zamiast scrollowanie w internecie od samego rana. Mój algorytm opiera się na moich doświadczeniach. Pomaga mi w życiu codziennym. Pozbawił mnie stresu dotyczącego napięcia tego czasowego. Nie wszędzie tego czasu uniknę, tak? Bo nawet światła działają na czas. Wszystko jest na czas. Wszędzie jest czas.
Czas pracy, czas w szkole, od godziny 8 do 14 lekcje, później studia i tak dalej. Wszędzie, wszędzie ten czas jest, tak? W pracy 8, 16 i patrzymy na te zegarki i denerwujemy się i ucieka nam tak naprawdę życie. Mój algorytm nie opiera się na czasie, opiera się na porach dnia. Na porach dnia, co pozbawia od razu stresu związanego z tym czasem, tak? Muszę, bo się spóźnię, muszę coś zrobić, bo już ta godzina. Nie pozbędziemy się go całkowicie, ale nie licząc go, dajemy sobie czas na przeżywanie tego tu i teraz. I to jest coś naprawdę fajnego, co polecam. Nie będę opowiadał o tym swoim algorytmie teraz, bo to za dużo czasu może, ale może gdzieś wkleję jakiś link pod filmem, żebyście mogli przejrzeć go, zobaczyć, może dopasować do siebie. Albo napiszcie w komentarzu, to postaram się stworzyć dla każdego z Was osobny. Oczywiście bezpłatnie, bo to nie chodzi tu o zarabianie, nie po to tutaj jestem, żeby coś sprzedawać. Także tak na zakończenie chciałem powiedzieć, że na wszystko jest potrzebny ten czas. Wszystko jest etapem, każda nasza droga, każdy nasz cel. Trzeba dać czas czasowi, o tak. Wszystko przyjdzie w danym czasie i już ktoś ponad nami zadba o to. Tak samo rodzimy się, umieramy o jakimś tam czasie. No. Także taka refleksja z rana. Jeśli podobają Wam się materiały, będę starał się w najbliższych filmach pokazać Wam siebie, swoją drogę, że tak powiem, od wstania z kolan życiowych po dzień dzisiejszy. I tak jak mówiłem, postaram się wkleić link do algorytmu. Możecie sobie spojrzeć na mój. Postaram się ułożyć taki ogólny. No i ostatnie Żyjcie tu i teraz. Macie tylko tą minutę, ten czas, w którym na przykład nagrywam, tak? To jest mój czas i to jest teraz. Nie patrzcie na zegarki, to wam nic nie da. Starajcie się, jeśli możecie, nie pracować od 8 do 16. Idźcie pracować, róbcie to, w czym jesteście dobrzy, co lubicie, albo co musicie wykonać, bo taką umowę podpisaliście i ten czas wam pstryknie od tak. Patrzenie na zegarek nic wam nie da. Także ja się biorę dalej za kawkę. Pozdrawiam was serdecznie. Jeśli podobają wam się moje filmy, poproszę o subskrypcję, komentarz pod filmem. Postaram się odnieść i tak jak mówiłem, wkleję wam jakiś link do Linktree może, tak? I tam będzie darmowy taki algorytm. Dziękuję na teraz.